Cześć wszystkim, przygotuj ze mną świetną roladę. Tutaj w garnku gotuję sobie marchewkę oraz na patelni mam świeże grzyby, do tego dodaję pokrojoną w piórka cebulę oraz w kostkę paprykę. Staram się to smażyć i doprawić w niewielkiej ilości tłuszczu. Oraz tutaj mam już pokrojone właśnie kawałki fileta, wykorzystam tutaj jednego. Doprawiam następnie każdy jeden taki kawałek będzie rozbity tłuczkiem do mięsa. Następnie, gdy to już wykonamy, możemy sobie na papier do pieczenia wyłożyć boczek. Już nie pamiętam, ile tych plastrów poszło, mniej więcej chyba 11, jak dobrze pamiętam. W zależności jaki będzie filet, ile tego farszu Wam wyjdzie. Tutaj na osobnym papierze albo folii możecie sobie rozłożyć mięso, tak mniej więcej, żeby nam przykryła ta ilość właśnie przygotowanego wcześniej boczku. I to wszystko staram się właśnie tą masę, tutaj oczywiście też dodałam marchewkę do tej masy ugotowaną. Staram się to równomiernie rozsmarować. Najpierw zawijam sobie boki, a następnie staram się to zwinąć dokładnie w rulon i delikatnie przełożyć tutaj na boczek w plastrach. Tutaj boczek mam wędzony. Najpierw będę zawijać jedną stronę, później drugą i mniej więcej też jeszcze zawinę w ten papier do pieczenia i tak będzie się piekło w piekarniku mniej więcej 20-25 minut. Po tym czasie odwinę tą roladę, a następnie jeszcze będę trzymać w piekarniku jakieś 15-20 minut, żeby fajnie ten boczek się tak zarumienił. Tutaj czas tak mniej więcej do 50 minut, w zależności od piekarnika, ale też musicie sobie kontrolować co jakiś czas. Tutaj temperatura pieczenia to 180 stopni. A zobaczcie, tak wygląda właśnie już rolada po upieczeniu. Teraz będzie rolada w przekroju. Zapach jest obłędny, smak jest równie wyśmienity. Także zachęcam Was do polubienia mojego kanału oraz do subskrypcji. No i oczywiście też do wypróbowania tego przepisu. Ilość składników będzie podana pod filmem w opisie. Myślę, że to wszystko i do usłyszenia.